Rok 2012. Maj. Kabaty. Barbara, nauczycielka biologii gimnazjum numer 321, idzie do Tesco na zakupy. 2 lata temu rozwiodła się ze swoim mężem Andrzejem, 43 lata, którego podejrzewa o zjedzenie ich wspólnego psa rasy Beagle.
Witam cię, Basiu. Miło cię widzieć.
Co ty tu robisz? Odejdź stąd! Odejdź stąd! Słyszysz? Słyszysz?
Uspokój się, porozmawiajmy w spokoju.
O!
Szedłem w Tesco, zobaczyłem cię, chciałem z tobą porozmawiać.
Odejdź, bo zadzwonię na policję!
Porozmawiajmy spokojnie. Możemy uratować naszą miłość.
Człowieku, zjadłeś naszego psa! Bigla!
To było nieporozumienie. Uwierz mi.
Odejdź, odejdź, bo zadzwonię na policję! Słyszysz?
Roztrzęsiona Barbara wróciła do domu. Nadal kochała swojego męża, ale nie mogła zapomnieć tego, co zrobił.
Kiedy spotkałam Andrzeja, nie mogłam w to uwierzyć. On ma czelność robić zakupy w Tesco? Jeszcze tam, gdzie robiliśmy zakupy dla naszego psa Bigla? Jeszcze chciał rozmawiać. O czym? Chociaż nie ukrywam, kiedy go zobaczyłam, poczułam motyle w gardle. Wciąż go kocham, ale jednak nie umiem zapomnieć.
Kiedy zobaczyłem Barbarę, to było silniejsze ode mnie. Musiałem do niej podejść i porozmawiać. Kocham ją i będę walczył o naszą miłość. Tak zostałem wychowany. Mój tata był wojskowym. A ta sprawa z psem to było nieporozumienie.
Barbara nie mogła zasnąć. Walczyła w niej miłość i nienawiść. Postanowiła zadzwonić do swojej najlepszej przyjaciółki Krystyny, która zawsze umiała podnieść ją na duchu.
Cześć, Krysiu.
Cześć, Barbara.
Dzwonię do ciebie, bo jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Spotkałam Andrzeja.
Kiedy Barbara opowiedziała Krystynie o wydarzeniach minionego dnia, przyjaciółka postanowiła rzucić wszystko i przyjechać do Barbary.
Basia jest moją ulubioną przyjaciółką, więc kiedy powiedziała mi, że przy Tesco spotkała Andrzeja, nie mogłam pozwolić, żeby była sama. Musiałam przyjechać. Złapałam PKS, dojechałam do Pionek pod Radomiem, potem do Radomia i prosto do Warszawy. Musiałam zobaczyć się z Basią. Cześć, kochana.
Cześć, cześć, kochana. Dobrze, że jesteś. Czuję się fatalnie. Spotkałam Andrzeja. Z jednej strony go kocham, z drugiej nie umiem mu wybaczyć.
Widzę, że jesteś rozdarta.
Tak.
Przecież znam cię dobrze.
Co mam robić?
Myślę, że powinnaś się z nim spotkać.
Co? Nigdy!
Pomyśl, przecież nigdy nie dałaś mu szansy wytłumaczenia. Jako twoja przyjaciółka uważam, że powinnaś z nim porozmawiać.
Boję się, nie rozumiesz? On zjadł naszego psa, a jak zje mnie?
Słuchaj, Basiu, umówiłam cię na spotkanie z Andrzejem jutro o 10:00 w Maku na Wałbrzyskiej na śniadanie.
Co zrobiłaś?
Myślę, że powinnaś tam iść.
Jesteś okropna! Myślałam, że jesteś moją przyjaciółką!
Ale Basiu!
Koniec naszej przyjaźni!
Ale Basiu!
Nie, wyjdź stąd! Nie mogłam w to uwierzyć. Myślałam, że Basia jest moją najlepszą przyjaciółką. Umówiła mnie na spotkanie z Andrzejem? I to jeszcze w Maku? Dobrze wie, jak lubię hamburgery. Naprawdę, nie mogłam w to uwierzyć. Zostałam na świecie zupełnie sama.
Co mogłam zrobić? Andrzej dzwonił do mnie i prosił, żebym się za nim wstawiła. Basia jest moją najlepszą przyjaciółką i zależy mi na jej przyjaźni, ale jeszcze bardziej zależy mi na jej szczęściu. A poza tym Andrzej obiecał mi 200 złotych. Dojdzie do skutku.
Następnego ranka zdenerwowany Andrzej czekał przy stoliku w restauracji McDonald's. Nerwowo zajadał frytki.
Mam nadzieję, że Barbara przyjdzie na to spotkanie. Muszę jej wszystko wytłumaczyć. Naprawdę bardzo ją kocham. To prawda. Zjadłem naszego psa Bigla. Ale to było nieporozumienie. Kupiłem nawet jej ulubioną kanapkę z bekonem i z jajkiem. Pycha.
Tymczasem Barbara czeka przed restauracją i bije się z myślami. Wejść czy nie wejść? Wejść czy nie wejść? Wejść czy nie wejść? W końcu decyduje się.
Witaj, Basiu.
Zostaw! Weszłam tu tylko ze względu na kanapkę z jajkiem i z boczkiem. Masz 2 minuty.
Musimy ratować naszą miłość.
Stary! Zjadłeś naszego psa Bigla!
To było nieporozumienie. Muszę ci coś powiedzieć. To była tajemnica. Jestem prawie głuchy.
Co?
Nie słyszę na prawe ucho 80% i na lewe 75%. To była tajemnica. Nie chciałem ci o tym mówić. Co to za mężczyzna, który nie może słuchać swojej kobiety? Wtedy, kiedy przyjechałem wieczorem, ty już prawie spałaś, bo byłaś zmęczona po dniu nauczyciela, a ja byłem strasznie głodny i zapytałem ciebie, czy jest coś, co mogę zjeść? I ty powiedziałaś przez sen, tak, zjedz bajgla, którego przywiozłam z Krakowa. Ja poszedłem do kuchni, tam nie było żadnego bajgla, kochanie. Wróciłem do ciebie i znowu zapytałem, czy jest coś, co mogę zjeść. I ty znowu powiedziałaś, tak, możesz zjeść bajgla z Krakowa, baranie. I wtedy sobie przypomniałem, że przecież nasz pies Bigel jest z hodowli pod Krakowem.
I pewnie ja coś źle usłyszałem. Tobie chodziło o to, żebym zjadł naszego psa Bigla, a nie bajgla. I ja zjadłem naszego psa Bigla, a nie bajgla. To było nieporozumienie.
O Boże! Teraz sobie przypominam! To ja zjadłam tego bajgla, jadąc z Krakowa autokarem! Boże, co za nieporozumienie! Przepraszam cię, wybaczysz mi?
Kocham cię, bądźmy razem.
Kocham cię też, bądźmy razem!
Muszę już iść.
Następnego dnia Basia pogodziła się również ze swoją ulubioną przyjaciółką Krystyną.
Nie mogłam jej nie przebaczyć. W końcu jest moją najlepszą przyjaciółką. Przepraszam cię. Przepraszam cię, Basiu.
Nie gniewam się. Najważniejsze, że wszystko dobrze się ułożyło i że znów jesteś szczęśliwa.
Tak, jestem szczęśliwa. A dodatkowo kupiliśmy z Andrzejem psa, pudla.
O! A gdzie Andrzej?
Kazałam mu iść coś zjeść. Nudle w pudle.
I tak wszyscy byli szczęśliwi, bo czasem wystarczy tylko porozmawiać. Barbara, jej ulubiona przyjaciółka Krystyna i Andrzej już się dowiedzieli, jak wiele dobrego można uzyskać spokojną, merytoryczną rozmową.
Proszę zabrać to. Proszę Państwa, zwołałam Was na nadzwyczajne posiedzenie Rady Pedagogicznej, ponieważ sytuacja jest nadzwyczajna. Chcę zauważyć, że zostawiliśmy w klasach dzieci bez opieki w związku z tym i przerwaliśmy egzamin gimnazjalny państwowy. Ale sytuacja jest nadzwyczajna, powtarzam. Otóż uczeń trzeciej C, Maciej Żukwa, ukradł piłkę lekarską z kantorka.
Nie.
Tak! Tak! Piłką tą uderzył panią higienistkę Wiesię, której złamał nos u nasady. Pani Wiesia z krwotokiem trafiła do gminnego ośrodka zdrowia, gdzie nie udzielono jej pomocy i zmarła.
No nie.
No tak. Także kilka kwestii organizacyjnych. Panie Bogdanie, poprosi pan pana Stefana, żeby z uczniami
Sztandary ten przygotować.
z metaloplastyki jakiś wieniec, żeby zrobił.
Dobrze, dobrze.
Tak. Uszyć trzeba sztandary, żeby poczet.
To ja się tym zajmę, tak.
Tak, tak. I pani Heleno, do pani jako osoby odpowiedzialnej. Jezu, to mnie zabije, ja dostanę wylewu. Do pani jako osoby odpowiedzialnej, jakoś, nie wiem, z czwartą A chyba, bo to tak najbardziej tam rozgarnięcie, jakiś tlen okolicznościowy, tak?
Dobrze, Reja czy coś.
Nie Reja, oni mają napisać. A dobrze, tak. Będzie. Dobrze, spokojnie. Teraz zastanówmy się, w jaki sposób ukarać Żuchwę, żeby te sytuacje więcej się już nie powtarzały, tak?
No przecież wybiją nas tu do nogi. Dobrze. A w ogóle gdzie jest reszta grona pedagogicznego? Przepraszam.
Pani od geografii po prostu ma chory pęcherz i cały czas sika.
Gdzie jest od WF-u ten?
No, ten magister od pompek się po prostu zawsze spóźni.
Przepraszam koledzy za spóźnienie. Ale te skurwysyny schowały mi zegarek i po prostu nie wiedziałem, który godzina. No, wczoraj normalnie prowadzę sobie lekcję, prawda? No grają sobie w piłkę. Normalnie chciałem ze starą po SMS-ować, patrzę, kurwa, i nie mam po prostu komórki, no. No przeszukałem cały kantorek, już miałem iść do pani dyrektor na skargę. No i złapała mnie ta woźna, nie? No i mówisz tam coś z odkurzaczem nie tak, no to wchodzę, spoglądam, patrzę na tą rurę. I kurwa, co widzę? Schowały mi moją komórkę do tej jebanej rury, no. Te skurwysyny wzięły, no.
Dobrze, kolego, w czasie, kiedy pan majstrował przy rurze, chcę zauważyć, że Żuchwa ukradł panu piłkę lekarską z kantorka.
Jebaniec, no.
Bardzo przepraszam za spóźnienie, ja nie mogłem po prostu znaleźć sali. Zawsze zebrania były 22, a nie 33, to mi zaburzyło moją logikę.
Pan, niech pan siada już, tak, ale jest sytuacja nadzwyczajna, jest sytuacja.
Pani matematyki, przepraszam, ja wiem, że jest sprawa ważna, ale muszę zareagować.
Tak, słucham. Tak, słucham.
Dlaczego pan od matematyki nie zmienił butów, skoro było rozporządzenie, żeby zmieniać na szkolne?
Ja nie zmieniłem, bo mi te skurwysyny schowały.
Dobrze, ale jest rada, może grzecznie. Co?
Ty ruda, jak ci zaraz przypierdolę.
Nie, nie wolno bić! Mój ojciec pił! I też bił! Ja musiałem uciekać do lasów, na łąki i pola. Się chowałem w tych stogach siana z myszami polnymi, a tam po prostu się żaliłem na swój los.
Dobrze, co robimy z żuchwą?
To ja mam. Może niech napisze 100 razy nie zabijaj.
Słucham. Dobrze. Bardzo dobrze, może jeszcze jakieś propozycje?
Niech napompuje wszystkie piłki w kantorku. Lekarskie.
Tak. Jeszcze ktoś może z koleżeństwa.
No to niech mi naostrzy cyrkle do tablicy matematycznej.
Tak, dobrze.
MT.
Pan?
Historycznym przydałaby się aktualna mapa Europy po tych zmianach teraz wszystkich.
Tak, dobrze. Dobrze. Kogo jeszcze nie ma?
Nie no, zielone diabły z tych bachorów. Prawda, Bóg by ich skarał, no a temu żuchwie z trzeciej C to bym nogi z dupy powyrywał. Szczęść Boże. Nie straszne nam żale, nie straszna nam troska, bo nad nami czuwa nasza Matka Boska. Nie straszne nam żale,
Nie straszna nam troska, bo nad nami czuwa nasza Matka Boska. Dobrze, dobrze, dziękuję koledze, dziękuję. Dziękuję. Koledze księdzu dziękuję, dobrze. Jak karzemy żuchwę?
Ja bym go w ogóle nie karał, on tylko rzucił tą piłką.
Przecież sami wiecie, jaka ta higienistka była.
Stara kurwa, no.
Cóż, akurat w tym temacie mogę się jedynie z kolegą zgodzić. Ale jest poważniejsza sprawa. Przecież przerwaliśmy egzamin państwowy. No właśnie. Gimnazjalny. Pierwszego stopnia.
Rysiek, dzwoń.
Ale co, znowu ja?
Ale ty masz najlepszą gadane.
Policja? Podłożyłem bombę w gimnazjum przy Warszawskiej. Jak to kto mówi? To mówiłem ja. Maciej Żuchwa przed sesją trzecia C.